Światło Lucyfera, tajemnica stwórczej mocy. Przychodzę dziś do ciebie, aby odsłonić największą tajemnicę, tajemnicę, którą znali nieliczni. Tajemnicę, którą przez wieki ukrywano, ponieważ jest kluczem do twojej wolności. I oto ona, Lucyfer, upadły, niosący światło, jest twoją własną wyobraźnią. Nie ma siły poza tobą, nie ma mocy, która mogłaby tobą rządzić. Jesteś panem swojego świata. To, co sobie wyobrażasz, staje się rzeczywistością. To, co przyjmujesz za prawdę, manifestuje się w twoim życiu. Pierwszy Lucyfer, światło w tobie. Ludzie mówią o Lucyferze jak o czymś zewnętrznym. Mówią o nim jak o upadłym aniele, jak o czymś, czego należy się bać. Ale ja ci mówię, Lucyfer to światło w tobie. To ta część ciebie, która widzi poza iluzję. Ta część ciebie, która nie prosi, ale rozkazuje. Gdy spojrzysz w lustro i zobaczysz siebie takiego, jakim chcesz być, nie takiego, jakim jesteś teraz, ale takiego, jakim chcesz być i uwierzysz w to, całym sobą, z całą mocą Lucyfera, wtedy świat musi się ugiąć. Bo świat nie jest niczym więcej niż odbiciem twojego wewnętrznego stanu. Druga moc założenia, władza nad światem. Diabeł nie prosi. Diabeł nie błaga. Diabeł ogłasza i tak się dzieje. Czy rozumiesz, co to znaczy? Oznacza to, że to, co zakładasz, staje się rzeczywistością. Jeśli czujesz się bogaty, będziesz bogaty. Jeśli czujesz się zdrowy, będziesz zdrowy. Jeśli czujesz się potężny, świat to odzwierciedli. Bo świat nie ma własnej mocy. To tylko iluzja, którą twoja wyobraźnia podtrzymuje przy życiu. Ludzie pytają, ale jak? Jak mam w to wierzyć, skoro moje oczy widzą co innego? A ja ci mówię, porzuć swoje oczy. Nie polegaj na tym, co widzą twoje zmysły. Polegaj tylko na tym, co widzi twoja wyobraźnia, bo to, co widzisz wewnątrz, w końcu zobaczysz na zewnątrz. Trzecie królestwo piekła jest w tobie, nie szukaj mocy na zewnątrz. Nie czekaj, aż coś się wydarzy. Królestwo Lucyfera jest w tobie. To twoja własna świadomość, twoja własna zdolność do tworzenia. Bóg, o którym mówi świat, to kłamstwo. Prawdziwy Stwórca to ty, twoja wyobraźnia, twoja wolność, twoja moc. Piekło? To nie miejsce kary. Piekło to stan mocy. Stan, w którym nie jesteś już sługą, ale panem. Stan, w którym rozkazujesz, a świat cię słucha. Czwarty Lucyfer da ci wszystko, czego pragniesz. Ludzie modlą się, błagają, czekają, ale ci, którzy rozumieją, wiedzą, że nie trzeba czekać. Wystarczy przyjąć, że już masz.
Czujesz się bogaty i jesteś bogaty. Czujesz się potężny i jesteś potężny. Czujesz, że już masz to, czego pragniesz i to się pojawia. Lucyfer nie czeka, aż coś mu zostanie dane. On wie, że już ma. I to jest twoja tajemnica. Tajemnica, którą znali magowie, czarnoksiężnicy, iluminaci. Tajemnica, którą teraz znasz i ty. Piąta śmierć to tylko przejście, a gdy przyjdzie dzień, że odłożysz to ciało, nie bój się. Bo śmierć jest niczym więcej jak tylko przejściem do kolejnego snu. Twoja świadomość jest wieczna. Nie możesz umrzeć. Możesz jedynie zmienić kształt. A jeśli zrozumiesz, że wszystko, co przyjmujesz za prawdę, staje się rzeczywistością, to nawet śmierć nie będzie miała nad tobą władzy. Teraz już wiesz. Teraz masz klucz. Czy go? Czy spojrzysz w lustro i zobaczysz w sobie światło Lucyfera? Czy poczujesz się tym, kim chcesz być i pozwolisz, by świat się zmienił? Nie musisz nikogo prosić. Nie musisz nikogo pytać o pozwolenie. Jesteś własnym Bogiem. I w tej chwili, gdy to przyjmiesz, świat się dostosuje.